Cześć! Dziś zabieramy Was w podróż do serca Pałuk, niezwykle malowniczego regionu naszego kraju. To tutaj, wśród jezior i pól, kryje się niezwykłe miejsce o znaczeniu historycznym – Biskupin, nazywany polskimi Pompejami. Jednak to nie jedyna atrakcja tego terenu. Zajrzyjmy razem między innymi do Żnina i wspólnie odkryjmy atrakcje tego regionu. Pałuki to region etnograficzny położony w północno-wschodniej części Wielkopolski, nad południowym i zachodnim brzegiem Noteci. Jego stolicą jest Żnin. Termin Pałuki pochodzi prawdopodobnie od wyrazu łuk, łęk czy łek, oznaczającego trawiastą nizinę pomiędzy gruntami ornymi, lub od łukowatego kształtu niewielkich, ale wszechobecnych w tym rejonie wzniesień. To właśnie ze względu na specyfikę tej okolicy, wzgórza, dużą ilość jezior i terenów podmokłych, powstała tutaj w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku kolej wąskotorowa. Obecnie linia ma dwanaście kilometrów długości i sześćset milimetrów rozstawu szyn. Ta niezwykła atrakcja łączy ze sobą Żnin, Wenecję, Biskupin i Gąsawę. Dawniej z kolejki korzystali okoliczni mieszkańcy. Niestety w czasach P R L P K P postanowiło zlikwidować większość kolei wąskotorowych na terenie Polski. Od dwa tysiące dziewiątego roku kolejka jest w rękach prywatnych. Kto lubi tego typu atrakcje, nie może przegapić Żnińskiej Kolei Wąskotorowej. Pierwszy przystanek na trasie i przerwa na zwiedzanie miejscowości o nazwie Wenecja.
Nasza polska Wenecja uzyskała lokację miejską w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku. W czternastym wieku należała podobno do rodu Nałęczów. Nosiła wówczas nazwę Mościska. Jednak Mikołaj Nałęcz, ciekawa postać, do której jeszcze wrócimy, po powrocie ze studiów w Wenecji zmienił nazwę miejscowości na Wenecja właśnie. Jadąc kolejką wąskotorową, mamy okazję zwiedzić dwie atrakcje tej miejscowości: ruiny zamku oraz Muzeum Kolei Wąskotorowej. Ruiny zamku położone tuż przy stacji kolejki wąskotorowej mają bardzo ciekawą historię. Sam zamek powstał w połowie czternastego wieku w ramach wielkiej akcji fortyfikacyjnej Polski podjętej w czasach króla Kazimierza Wielkiego. Zamek powstał na zlecenie Mikołaja Nałęcza. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku król Ludwik Węgierski mianował go sędzią kaliskim. Jako sędzia zasłynął z tego, że jako pierwszy wprowadził w polskim prawie rozróżnienie daty dokonania czynności prawnej i daty wystawienia dokumentu. Mikołaj z Wenecji aktywnie uczestniczył w wojnie Grzymalitów z Nałęczami. Stojąc na czele swoich oddziałów, pustoszył dobra arcybiskupów gnieźnieńskich na Pałukach, przez co wszedł w konflikt z Bodzantą. Krwawym diabłem lub diabłem weneckim go nazywano z uwagi na bezwzględność wobec przeciwników politycznych. Kosztowna w utrzymaniu warownia przestała być potrzebna po zlikwidowaniu zagrożenia ze strony zakonu krzyżackiego. Cegła z zamku częściowo została spławiona gąsawką do Żnina, gdzie w szesnastym wieku została wykorzystana na budowę pałacu arcybiskupiego. Kolejna atrakcja znajduje się naprzeciw zamku w Wenecji, a mowa o Muzeum Kolei Wąskotorowej. Została ona otwarta pierwszego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i jest to prawdopodobnie największy tego typu skansen w Europie. Co możemy zobaczyć w muzeum? Kolekcja liczy siedemnaście parowozów, a łącznie muzeum może pochwalić się siedemdziesięcioma eksponatami. Najstarsze z nich pochodzą z dziewiętnastego wieku. Zobaczymy tu tabor wąskotorowy, który funkcjonował na Żnińskiej Kolei Powiatowej, oraz bydgosko-wyrskich kolejach dojazdowych. Wagony zwiedzać możemy również wewnątrz. W muzeum zobaczymy również różnego rodzaju urządzenia techniczne, na przykład obrotnicę kolejową, żuraw wodny dla parowozów czy budka dróżnika. Prawdziwa gratka dla pasjonatów kolei. Ruszamy dalej. Kolejna stacja, na której możemy zaplanować przerwę i zwiedzanie, to Biskupin. To dopiero niesamowite miejsce. To tutaj, trzy tysiące lat temu, na skrawku ziemi otoczonej jeziorami, znajdowała się osada łużycka. W tym czasie ludzkość stała u progu wielkich zmian. Rozpoczynała się nowa epoka. Na terenie dzisiejszej Polski rozwijająca się kultura łużycka wchodziła w swój najwspanialszy okres. Powstawały ośrodki plemienne z dużymi osadami o charakterze obronnym. Nie wiadomo, jak idea budowy osiedli obronnych dotarła na Pałuki. W ósmym wieku przed naszą erą na terenach pogranicza Wielkopolski, Kujaw i Pomorza powstały grody typu biskupińskiego. Istnieje teoria, że plan budowy osad o regularnej zabudowie wnętrza, otoczony wałem obronnym i falochronem, przynieśli kupcy lub ludzie, którzy przywędrowali tutaj szukając swojego miejsca. Podmokły półwysep, a więc teren trudno dostępny, był idealnym miejscem na zbudowanie grodu. Nieopodal, w osadzie, którą dotychczas zamieszkiwali, biło źródło czystej wody. Co ciekawe, najstarsze drzewo użyte do budowy grodu zrąbano siedemset czterdzieści osiem lat przed naszą erą.
Do grodu prowadziło jedno przejście przez wał, brama wysoka na osiem dziewięć metrów, z wieżą górującą nad osiedlem. Bramę zamykały potężne dwuskrzydłowe wrota. Osadę ze stałym lądem łączył pomost, który przechodził w most o długości dwieście pięćdziesiąt metrów. Biskupin zajmował dwa hektary powierzchni, a do jego budowy zużyto osiem tysięcy metrów sześciennych drzewa, głównie dębowego i sosnowego. W dno i brzeg jeziora zostało wbitych ponad szesnaście tysięcy dębowych bali, nachylonych pod kątem czterdziestu pięciu stopni w stronę półwyspu. Stanowiły one falochron zabezpieczający wał obronny przed podmywaniem. Tworzyły również barierę dla nieproszonych gości. W grodzie stało trzynaście rzędów chat, połączonych ze sobą, zbudowanych w konstrukcji pozwalającej łączyć je w szeregi. Wał obronny miał niecałe pół kilometra długości. Był szeroki na trzy i pół metra i wysoki na sześć. W osadzie, w około stu domach, mogło mieszkać od ośmiuset do tysiąca ludzi. Upadek grodu jest niewyjaśnioną w pełni zagadką. Co spowodowało upadek grodu u szczytu swego rozwoju? Biskupin zamieszkiwany był przez blisko sto lat. W szóstym i w piątym wieku przed naszą erą nastąpiły zmiany klimatyczne na ziemiach polskich i w całej Europie. Klimat stał się chłodniejszy i bardziej wilgotny. Zwiększyła się liczba opadów. Dodatkowo eksploatacja terenów powodowała podniesienie się wód w jeziorach i zatopienie części osad, o czym świadczą badania archeologiczne. Mogła być to jedna z przyczyn upadku grodu. Dlaczego jednak nazywamy Biskupin polskimi Pompejami? Podniesienie się poziomu wód jeziora Biskupińskiego I powstała w ciągu setek lat warstwa namułów i torfów, które przykryły drewno konstrukcji, spowodowało, że bez dostępu powietrza przetrwała w niezmienionym stanie do współczesności. Przeprowadzone na początku trzydziestych lat dwudziestego wieku prace rewitalizacyjne polegające na pogłębianiu rzeki Gąsawki spowodowały, że wody jeziora Biskupińskiego opadły i odsłoniły drewniane pale falochronu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, w czasie wycieczki szkolnej, nauczyciel Walenty Szwajcer, miłośnik starożytności, zauważył ukośne fale falochronów. Uznał to za szczyty domów pradawnej osady. To zmobilizowało Szwajcara do poszukiwania kontaktu z archeologami. I w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku do Biskupina przybył światowej sławy naukowiec, profesor Józef Kostrzewski. Po wizycie profesor zdecydował o rozpoczęciu wykopalisk. Stacją końcową kolejki jest Gąsawa. Tam następuje przetoczenie lokomotywy i kolejka wraca do Żnina. Będąc w Żninie, również warto poświęcić kilka chwil na zwiedzenie miasta. Warto zajrzeć na rynek, gdzie możemy zobaczyć gotycką wieżę ratusza z piętnastego wieku. Warto zajrzeć także do Muzeum Ziemi Pałuckiej. Zobaczymy tu bowiem kolekcję eksponatów, pamiątek i dokumentów świadczących o bogatej historii Żnina i Pałuk. Muzeum znajduje się w dawnym magistracie. W wieży ratuszowej natomiast znajduje się ekspozycja poświęcona historii miasta. W pomieszczeniach dawnego magistratu możemy obejrzeć dwie wystawy stałe. Etnografia, zbiory dokumentów życia codziennego na Pałukach z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku oraz historia żnińskiego drukarstwa. Żnin słynie bowiem z tradycji drukarsko-wydawniczych. Tu narodziła się bowiem polska prasa kolorowa. W piwnicach budynku znajduje się Muzeum Sportów Motorowych.
Wisienką na torcie jest wizyta w industrialnym sercu Żnina, mianowicie w dziewiętnastowiecznej cukrowni. To tutaj przekształcono niepowtarzalne pofabryczne hale w nowoczesne sale konferencyjne, hotel, restaurację, browar, a nawet spa. Cukrownia Żnin jako zakład przemysłowy funkcjonowała w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące cztery. W okresie P R L cukrownia należała do największych pracodawców w okolicy. W dwa tysiące piętnastym roku kompleks terenów dawnej cukrowni o powierzchni blisko trzydziestu pięciu hektarów zakupiła spółka dewelopersko-hotelarska Arche, która rozpoczęła projekt przekształcania obiektu w kompleks hotelowo-gastronomiczno-rekreacyjny. Cukrownia Żnin Park Industrialny. W zbiorniku na melasę znajduje się również kino, lokalny browar i kręgielnia. Deweloper nie powiedział jednak ostatniego słowa. Planowana jest realizacja kolejnych projektów. Na koniec zajrzyjmy do pałacu w Lubostroniu. Ten klasycystyczny pałac wybudowano w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć do tysiąc osiemset. Właścicielem tych terenów był hrabia Franciszek Skorzewski. Właściciel nadał nazwę Lubostroń od słów lube ustronie. Prawda, że romantycznie? Pałac otoczony jest czterdziestohektarowym parkiem, przechodzącym płynnie w las. Obecnie pałac w Lubostroniu jest instytucją kultury. Odbywają się tu liczne cykliczne imprezy, koncerty, wernisaże i spektakle teatralne. Na dziś to już wszystko. Jeśli spodobał Ci się nasz film, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i bądź na bieżąco z kolejnymi niezwykłymi miejscami w Polsce.